Co zawsze przychodzi, ale nigdy nie nadchodzi.
O Jezus Maria.
Dzień, noc, pora dnia, <laughs> obiad.
<laughs> Jakie było? Jeszcze raz powtórz.
Co zawsze przychodzi, ale nigdy nie nadchodzi.
Jak?
Tak jak...
Powiedziałam.
Boże, to jest za inteligentne jakieś pytania.
Ale nigdy nie nadchodzi.
Jednak matematyczną może jakoś daj.
No, żeśmy powiedziały jakiś numer, który jest bliżej po prostu. Co zawsze przychodzi?
No, zawsze przychodzi, ale nie... Co?
Michał Anioł. Jezusek.
Jezus Chrystus. Ale nigdy nie...
No to co zawsze przychodzi?
Sraczka!
Okres!
<laughs> No co ci zawsze przychodzi? Jehowy. <laughs> Dzień, noc, zachód, wschód.
Dobrze przeczytałeś to pytanie?
Dzień, noc, zachód, wschód. Podpowiedź daj.
No, pierwsza litera.
J.
Podpowiedź!
J.
Dobrze mówiłam Jehowi.
2-0 dla nas.
Dla Gryffindora.
Jasność.
I jesień.
Nie.
I jedzenie. Jogurt.
I...
A druga litera?
Jesteś gotowy na drugą literę?
No.
Tak, no.
U.
Jutro!
Wow, wow.
Wow.
Bo...
Au! Ja tam pojebany ten chat GPT.